25. seria gier PGNiG Superligi Kobiet, a w niej starcie Dawida z Goliatem, w niej starcie ostatniej drużyny, czyli ekipy zajmującej miejsce numer 8, Suzuki Korony Handball Kielce, zespołu, który zdobył w 24 meczach zaledwie 4 punkty z liderem Ekstraklasy, z zespołem MKS-u Zagłębie Lubin w PGNiG Superlidze Kobiet. W 24 meczach podopieczne Bożeny Karkut zdobyły 64 oczka. Kamil Gapiński, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Myślę, że one zdają sobie sprawę, przed jak wielką szansą stoją na zdobycie po raz kolejny Mistrzostwa Polski, jeżeli uda się wygrać to spotkanie. Tymczasem próbuje ze skrzydła i robi to fenomenalnie reprezentantka Polski, czyli Ada Górna. I znów szansa na remis dla gospodyń tego spotkania. Znowu zbiegamy na drugie koło, choć tym razem czyni to Katarzyna Grabarczyk. Prosta strata, Adrianna Górna, jest Patrycja Matieli, proszę, trójkowa akcja Zawistowska. No i tym razem nie dała rady Małgorzata Hibner. Biera ta akcja odpowiedniego tempa. Czy Magda Więckowska spróbuje sama? Tam mogła pójść do zewnątrz, poszukała jednak Rosińskiej. W sumie nie było to złe rozwiązanie, bo Marta również miała przestrzeń do tego, żeby wbiec z 9 metra na szósty. No ale proszę, Maliczkiewicz z dobrą interwencją. Prosta strata, ale też świetnie odzyskała Więckowska i proszę, błyskawiczna decyzja. W swojej karierze uwielbia Michała Jureckiego. Na nim się wzoruje. Ciężko tam było znaleźć przestrzeń do oddania rzutu, natomiast Galińska szczęśliwie zdaje się, że po bloku. Janki prowadzące w tym momencie 4 trafieniami. Kochaniak Sala, ależ kapitalnie Hibner. Kochaniak Sala, ależ zagrała w gąszcz rąk. Wydawało się, że może mieć duże problemy Jovana Milojević, żeby do tej piłki doskoczyć. 14 trafień po stronie Lubinianek przy 11 rywalek. Costa Pereira znowu świetnie. Grabarczyk ma dużo miejsca i skwapliwie z tego Kasia korzysta ekipa z Kielc. Proszę, piłka jednak dla Kielczanek, a zatem kto wie, może zdążą. Nie, zbyt mało precyzyjne było to zagranie piłki, jakby troszkę nerwowo nie wytrzymała Hibner. Koniec pierwszej połowy tego meczu. Suzuki Korona Handball Kielce z 12 trafieniami, mistrzynie Polski, zawodniczki Zagłębia z 14. No, myślę, że one do końca zadowolone ze swojej postawy nie są. Hartman nie ma gola. Pytanie, czy będzie teraz tylko grać w ataku, czy jednak trener zaryzykuje również granie w obronie. Ależ fantastycznie zmieściła tę piłkę Wiktoria Gliwińska. Jeszcze raz Malwina Hartman. Machado Matieli, przepraszam, indywidualnie i to była dobra decyzja. Jeszcze raz Pękala, ależ bramka! No przecież to jest gol parkiety świata. Fenomenalny rzut.
Jest Galińska, ma troszeczkę miejsca, Kochaniak Sala do końca sama, proszę! Drużyna, która zdobyła w tym sezonie 4 punkty i zajmuje ostatnie miejsce w tabeli, walczy długimi momentami jak równy z równym z ekipą, która jest mistrzynią Polski. Adrianna Górna, 25-19. Kochaniak Sala do końca walczą rywalki. Górna tam nie rzucała z powietrza, też niezbyt dokładne podanie Hibner. Czy jeszcze spróbuje jakiś daleki rzut, podanie? Nie, no tutaj próbuje Pękala, ale bez efektu. 25 bramek po stronie mistrzyń Polski, 20 trafień po stronie ostatniej drużyny PGNiG Superligi. Natomiast podkreślam raz jeszcze, to był bardzo przyzwoity mecz. Tak jest, byłbym zdziwiony, gdyby było inaczej, bo kilka jej interwencji naprawdę na najwyższym światowym poziomie. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie, spokojnego, fajnego, długiego weekendu życzę. Do usłyszenia.